Cześć, witajcie, to ja, Avi, i ze mną jest... O Jezus, kto jest ze mną?
Ja!
To było najdziwniejsze przywitanie, jakie chyba było w tej serii. Pauli, Paulina z nami jest, słuchajcie. Dziwne, bo sama seria ma w nazwie Avi i Pan Paula, a Paulina dosyć rzadko się pojawia ostatnio.
O,
Ale to też jest wyjaśnione, bo ona się pojawia raczej w takich bardziej ważnych odcinkach, bo jak ostatnio robię odcinki ze zbierania minerałów na świdra, to raczej tak to jest mniej istotne, mi się wydaje, nie?
teraz jest ważne. <laughs>
Dobra. No to ja was też na początku zapraszam na drugi kanał, gdzie nagrywam o Transformice, na kanał Pauliny oraz na nasz wspólny serwer Discord. Jak i również na pozostawienie jakiejś oceny, subskrypcji, bo bym e, bardzo chciał zdobyć tysiąc subskrypcji. Może w tym nowym roku, bo jest drugiego stycznia, jak teraz to nagrywam, nie wiem, jak będzie publikacji, to się okaże. No i byłoby mi naprawdę bardzo miło. Okej, co dzisiaj robimy? Dzisiaj będziemy robili sobie bałwany, tak? Gdzieś ja to miałem, chyba w skrzynce to jest. Dzisiaj robimy sobie, o jest.
Bałwan?
Śnieża kula.
Ale już
Przywołuję Mroźny Legion. Mroźny Legion generalnie oraz robimy sobie dzisiaj Boga Pochodni.
bałwany.
Zaczniemy od bałwanków.
Ja chcę ulepić bałwana.
I mamy dziewięćdziesiąt siedem prezentów do otwarcia, więc możemy sobie teraz spokojnie wszystko potwierać. Zobaczymy, co tam tutaj powydropi. Jestem w sumie ciekawy. Mieliśmy zrobić tego specjalny odcinek, ale święta minęły, to już nie ma so- sensu chyba, co nie? <laughs> No, w przyszłości może coś takiego zrobimy.
O, może zróbmy.
Dam ci trochę prezentów. Y nie wiem, jak to się oddziela.
Nie, czekaj, bo ja mam dużo rzeczy. To masz, to masz, to masz, to masz.
A ja nie wiem, nie, nie, nie dawaj mi tego, weź to wywal, nie chcę tego mieć.
<laughs>
Weź to, babo.
Masz, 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 masz.
Dobra, ja daję cięcie, bo mnie denerwuje Paulina. Okej, już jestem, już pos-, posortowałem Pauliny itemki, poza tym czymś. <laughs> I tym gównem.
<laughs>
Dobra, jeszcze dzisiaj powolnie jeszcze pokażę, jak wyszedł ten nasz projekt, mój, no co, co razem robiliśmy na tym, na live'ie, tak? Generalnie live też będzie za jakiś czas, znowu będziemy dokończyli ten projekt. Ogromnego tutaj, że tak powiem, laboratorium, gdzie będą wszystkie nasze osiągnięcia i tak dalej. Zobaczcie zresztą. Zapraszam na live'a, który będzie wkrótce. Otworzymy najpierw prezenty, no takim speedem, dawaj jak najszybciej, ja też otwieram, bo tam masz jakieś, nie? dziewięćdziesiąt prezentów, nie jest jakoś rewelacyjnie dużo, ale są jakieś.
Już otwieram.
I myk, na szybkości, wszystko naraz. No i dobra.
Patrz, teraz jestem reniferką.
dziesięć przywoływaczek, fajnie, a ja mam kostium choinki, jestem choinką, słuchaj. <laughs> Dobra.
X D. Też mam kostium choinki.
No renifer, tam jakaś pani, pani Mikołajowa, me-, mega seksualizowana.
Masz drzewo.
Pierniczki.
No i dobra.
Ozdoba.
No i to wszystko.
To. Czapeczkę mamy. O, jakiś koktajlik, takie laski cukrowe.
Grzeczność nie była w tym roku twoją najmocniejszą stroną. No dla Pauliny zdecydowanie, z tym się zgodzę.
Co?
To? Co? <laughs> Dobra, idę to...
Co ty mówiłeś?
Nic.
<laughs> Jasne.
Dobra, zaczniemy sobie Legion Bałwanów. Mamy dziesięć przeływaczek, więc możemy sobie spokojnie go rozpocząć.
Mm.
No i, no i teraz możemy sobie zacząć Legion Bałwanów, tak? Więc okej. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Bardziej bym wolał to w dzień zrobić, ale... No mamy noc, nie? Będziemy go totalnie niszczyć. Dajmy im szansę, Paulina. Poczekaj, nie zabijamy ich od razu. Dajmy im jakąkolwiek szansę, bo to będzie totalna miazga, uwierzmy. Uwierzmy. My to zrobimy to w kilka sekund. Czemu on zniknął?
Nie ma?
Pojawił się dzień. Mam rozumieć, że to nie może być w dzień.
Serio.
To musi być noc. Tak mam to rozumieć? Dobra, w takim wypadku idziemy robić Boga pochodni. No bardzo was przepraszam, no ale tak się zdarzyło, że straciłem jedną przeływaczkę. Na zawsze. Dobra, to chodźmy na dżunglę. Ja tam zepsucie jest. No ja nie mogę tego zepsucia już naprawdę absolutnie.
Hej, pisze mi, że pokonaj obecne zagrożenie, czyli jednak jest. Tylko gdzie?
Okej, zepsuł się serwer. No to wiecie co, ja zestartuję serwer i zaraz się widzimy. A nie!
O, teraz jest.
Bo to działa w taki sposób.
Stój. O, jest.
To działa jak... Nie, nie, nie wiedziałem, że tak działa. To działa jak... Jak gobliny, wybaczcie, przepraszam. To mój, mój, mój błąd. Ej, ale mówiłem, daj szansę, bo chcę sobie pokazać. No takie bałwanki, które nam biją dosłownie nic, nie?
O, okej.
No, no takie słabe uszy. Dobra, dawaj, lecimy teraz z nimi, nie? Pokazałem, jak wyglądają.
Ale patrz, jak skacze fajnie.
Takie byle co. No gdyby to był, wiesz, inny poziom gry, to byłby naprawdę ciężkie, nie?
Tak.
Ale to jest żałosne, no, co mogę powiedzieć.
<laughs>
Jedyne co to daje, to dużo, dużo pieniążków, to jest fajne. Pieniądze są fajne.
Nie.
I myk zenitem.
Te bałwanki fajnie skaczą.
Ojej. O. Zebrałeś już pięćdziesiąt czegoś tam. I myk.
<laughs>
I myk tam. Niszczenie wszystkich. No i już prawie cały piechur zabity, nie?
A będzie jakiś wielki boss od nich, czy nie?
Nie. Nie, to wszystko.
Aha. To takie gówienko.
No takie świąteczny event po prostu, nie? Takie byle co.
<laughs> To nieźle. A jak w końcu się je przywołuje?
No tą kulą. Dobra, jeszcze jeden przewie, przezwiemy, bo to dosłownie była taka chwila, moment, że masakra.
No.
Co mam coś, czy mógłbym ich tak śmiesznie zabić? Chyba nie.
Troszkę żenada. <laughs>
No mega, mega wciul żenada.
Tych bałwanków.
Ta. Slime Town.
Jesteśmy zbyt mocni.
Przed nami jeszcze tyle projektów, to jest niewiarygodne, ile jeszcze na tym świecie będziemy robić. Oni zaraz będą nadciągać.
Ej, a daj oko. Oko Cthulhu, czy jakoś tak.
Ale no w dzień nie da rady, nie?
A, no tak.
Niestety w dzień nie da rady. Dobra, to ja zrobię cięcie i oto, no widzimy się, jak będzie ten Legion w końcu. Okej, jesteśmy już. O, odblokowałem, dosłownie w tym samym momencie <laughs> otrzymałem szandar, ale fajnie. Jednego bałwana mi brakowało do szandaru, na to wychodzi. No i dobra, no i mamy...
Mm.
Na to wychodzi, wow, ile ich tu jest. I my wszystkich naraz. No, bardzo żenujący po raz kolejny. A dokładnie mówiąc drugi region bałwanów, ta? Bardzo łatwy. No nie, no duży jest prawie pięćdziesiąt procent. No to jest niewiarygodne.
No,
Połowa już za nami.
to jest żal.
No to było kilka sekund.
Żal bałwanów.
Ja, ale beznadzieja.
<laughs> Mam nadzieję, że ten coś tam pochodni te, to będzie trochę bardziej przeciwnik godny.
Bóg pochodni będzie, bo on jest tam. Chociaż wiesz co, na tym poziomie gry to nie mam pojęcia. Powinien być.
A on był ciężki?
Był, jak pamiętam, że był. Ale ja grałem na ekspercie, nie? A to jest na, na poziomie łatwym jak na razie. Bo to jest ten najpierwszy poziom, nie?
No, no to faktycznie.
Znaczy pierwszy sezon z Terrarii. Który przeznaczony jest stricte na, na projekty.
No. Zamianę stron?
No i koniec, nie?
A, no to już nie.
Dobra, no co, no idziemy na Boga pochodni, tutaj naprawdę nie ma co. Idę tylko sobie tutaj dać i posegregować to w siup. Jak, tak jak się da, tak to zrobię.
Ale też segreguj.
No przyjść tu se sama i daj sobie segregowanie automatyczne i tyle.
Nie.
Jezu, ile kostiumów mamy.
<laughs>
No to weź wszystko wyrzuć, no naprawdę, tego i tak nie potrzebujemy. Dobra. No to w takim wypadku możemy iść na Boga pochodni, nie?
No chyba tak.
O, nie ma tego zepsucia jednak, jeju. Bo ja z tym zepsuciem tutaj mam naprawdę taki problem, bo ja trzeba zrobić specjalny odcinek od, od czyszczenia świata. Ja tak bardzo nie lubię tego robić. Czyszczenie świata jest mega nudne.
Czemu?
No bo to jest takie latanie i czyszczenie, no co ci powiem.
Gdzie poszedłeś? Wejdź do niebieskiej drużyny.
Do dżungli. Lecimy zrobić Boga pochodni, ale w dżungli zrobimy, bo no zawsze robię to w dżungli, nie? O, może być to tutaj. Użyj sobie U F O, bo no z U F O będzie lepiej to zrobić. Wystarczy dodać około sto pochodni, jak ktoś pamięta, musi być równe sto pochodni.
Mhm. No to sobie dawaj, ja sobie popatrzę.
I będzie nas zlatywało, a czy musimy uniknąć stu pocisków, nie?
<laughs>
Które będą zadawały prawdopodobnie dużo obrażeń. Miałem nadzieję, bo nie chcę, żeby to było jakieś takie frajerskie.
A co jeśli nie uniknę?
Dostaniesz obrażenia. A jak wielokrotnie...
A, a jak przeżyję?
O! To już teraz! Jak dużo razy oberwiesz, to zginiesz.
No to fuck.
Wiesz, wiesz co? Za mało obrażeń to zadaje. Ale żal. To są eventy, które powinniśmy robić wcześniej. Ale fajny jest drop z tego. Dobra, zminimalizowałem sobie grę. Ponieważ drop jest w postaci kolorowej...
Kurwa, zablokowałam się w miodzie.
Nie kolorowej, że możemy dawać pochodnie w taki sposób, ile nam się podoba, nie? W sensie, Jezus, ja gadam. Jaki biom, taka będzie nam się dawała pochodnia w tym biomie. I to jest fajne. Można to odblokować potem tutaj na lewo, jak jest ekwipunek. Zacząłem mówić jak potłuczony, bo się zacząłem za bardzo skupiać na tym, co trzeba.
A i tylko na ciebie się sfokusowało, na mnie już nie strzela. I gdzie jestem?
I koniec. Dostałaś takie coś, czy nie?
Zostałam.
To.
Nie.
Hmm. No to to działa tak, znaczy w sumie to jest takie bez znaczenia, bo to działa tak, że jak sobie dasz to na akcesoria, a nie to trzeba zjeść. No to ty chcesz czy ja mam wziąć?
A po co to jest?
No bo to działa w taki sposób, że jak to się użyje, to w jakim będziesz biomie, w takim będziesz podawała e, te pochodnie. Na przykład ja jesteśmy w dżungli, nie? To kładąc pochodnie będą automatycznie się robiły.
A, weź jak chcesz. Ja nie potrzebuję.
No to jest takie bezużyteczne, o patrz. I patrz, mam takie pochodnie, normalne, nie? Ale położę je...
Ej!
A, bo teraz się dla ciebie robi automatycznie. A, dobra. Teraz je postawię tutaj.
On na mnie.
I patrz, auto...
To to było na ciebie? To co mnie biło?
I, i automatycznie robią się e, dżunglowe, nie? Widzisz, dżunglowe się robią automatycznie.
No. No spoko.
A mnie to nie bije, ciebie to bije. Jaja jakieś.
No właśnie dziwne, bo mnie był, wcześniej biło. Chyba że po prostu stałeś w tym miejscu co ja i dlatego mnie atakowało. A teraz mnie bije W T F i czemu to się tak uruchomiło tak z dupy nagle?
No bo, je, bo to wiesz, można mieć jeden na mapę, że, że zużyłem to.
No dostałam to.
No to sobie użyj. Będziesz teraz dawała zwyczajną pochodnię, to się będzie zamieniała w byle jaką, nie? To możesz sobie zablokować, bo jak nie chcesz, to możesz wyłączyć, ale ja mam włączone, bo mi się podoba.
A teraz tak będzie?
No postaw sobie zwyczajną pochodnię. O taką.
Nie mam przy sobie.
No dałem ci jedną. Jak sobie postawisz, to będzie dżunglowa. O, widzisz?
O, no fajnie.
Jaki biom, taka pochodnia. No i wracamy, tyle. Boga pochodni mamy za sobą, niesamowite. To już wszystko mam odkaczone z takich rzeczy, które powinny być odkaczone i Legion, i, i Boga pochodni. Ile odcinek trwa? Musimy zobaczyć. Odcinek trwa dwanaście minut. O matko! Strasznie krótko.
A może jeszcze powalczmy. Zróbmy noc i zróbmy walkę z Okahu, Okahuhatulu, tak?
Wiesz co?
Z kilkoma bossami naraz.
Nie, bo ja myślę... Bo ja, ja bym chciał zrobić odcinek specjalny od tego, że będziemy po prostu ich rozmiażdżać Zenitem, nie? Zenit kontra bossowie. Co myślisz? To będzie jakiś specjalny odcinek jakiś. A teraz bym pokazał to, co zrobiliśmy na live, bo mi zależy.
Hmm.
Chciałbym, chciałbym pokazać, jak wyszedł nam projekt.
A, no tak. O, o. Zepsułam pylon.
To go postaw.
O, ładnie. Tutaj na lewo już że przestawiłem stacje robocze. Idąc na początku jest most, tak?
O, patrz, jaki królik różowy.
Most, most czyśćca tak zwany. I na początku to wygląda w taki sposób, że się pojawia, po tym przycisku on znika i się pojawia, tak? I fajne jest to, że tutaj żyją... O, fajnie, że mi znikłeś.
Mhm.
Żyje ogniem e, te, te nie wulkany, tylko gejzery, wiesz, żyją ogniem.
<laughs>
To jest fajne. I tutaj mam napisane, na co jest zrobione, na co jest zrobione na to miejsce, tak?
O, co ty tu zrobiłeś?
Bo to jest jakieś laboratorium czy coś, no coś takiego, gdzie będzie wszystko, co jest dla nas bardzo kolekcjonerskie i ważne, jak trofea, maski bossów, w sensie to są trofea, posągi, stacje robocze, sztandary, zbroje, tak? Kolekcjonerskie rzeczy po prostu. No i fajnie.
Ale fajne.
Most może sobie zniknąć. I mam tutaj wszystkie stacje robocze, więc bez, pro bez problemu mamy wszystko w jednym miejscu, więc fajnie.
Ile sztandarów.
Tutaj jest taki po prostu hall, żeby nas no, wzięło, rozdzieliło na różne pokoje, tak? Powiedzmy, chcę pójść do, na sztandary, to idę na sztandary. I tu jest ta kolekcja i możemy sobie dać bałwany. Bałwanów nie mamy.
Mhm.
Okej, to jest... Czekaj, jest, zostań tutaj na chwilę. Ja wrócę i ja zobaczę, bo tam miałem... Aha, w wodzie chyba miałem, no to niestety. Miałem jeszcze jakiś inny rodzaj bałwaniego sztandaru. Ta, dwa rodzaje mam. Dobra.
Ale fajne.
Fajnie wyszło? Podoba ci się?
Tak. Cała kolekcja sztandarów.
O, no i są bałwaniki.
Fajnie wyglądają.
Na lewo tutaj myślę, że będzie, będą zbroje. Natomiast na dole będą trofea razem z maskami. Tak sobie to wyobrażam.
Ej, Dawid.
Co?
Takie top dziesięć najlepsze sztandary zaprojektowane w tyle lat.
Nie, no to bym się nie chciał, za tym czemu, po co?
<laughs> Bo tak.
I fajnie tutaj można...
A który mi się najbardziej podoba?
Fajne można pieniądze zbierać, bo to jest duży resp potworów. Najlepszy sztandar moim zdaniem to chyba slime'owe, bo bardzo takie nostalgiczne.
Takie zwykłe.
No tak bardzo mi się podobają, takie nostalgiczne dla mnie są.
To jest fajne. Taki tu.
No jest fajne.
Taki to jest nietoperz, czy co?
To ten, to jest akurat, mi się wydaje, tak jak ten e, meteoryt jakby respi, takie kula ognia, to jest chyba z tego.
A, no fajnie wygląda.
Chyba, bo nie jestem... Nie, tutaj jest to z meteorytu, to nie wiem co to jest. To jest chyba z filara coś. Co to jest? Tak, słonecznego, no, to coś słonecznego filara.
<laughs> I też.
Ale od cholery tego to tutaj jest, naprawdę.
Fajne.
Więc dajcie znać, jak uważacie, jak się rozwija to.
A tu coś będziemy dawać?
Tak, już mówiłem. E, mówiłem już, no. <laughs> W następnym live'ie, który będzie za niedługo, prawdopodobnie w czwartek, a jak nie w ten, to następny, będziemy robili dalszą część, która będzie prawdopodobnie od zbroi oraz właśnie tych trofeum, tak? Trofea na dole, u góry zbroja. I co my tam jeszcze mamy? Posągi. To posągi prawdopodobnie też gdzieś będą na lewej stronie. No i dobra.
No i ile trwa odcinek? Tak sobie grę zminimalizuję. szesnaście minut. Dobra, to myślę, że to jest odpowiedni czas odcinka. Więc my się z wami żegnamy. Dajcie oczywiście znać, co uważacie o tym wszystkim, co było w tym odcinku. Stawcie jakąś ocenę, subskrypcję, komentarz i widzimy się w następnych odcinkach, tak?
Możecie też dać znać, jeśli ktoś gra w tę grę, jak wam poszedł Bóg pochodni i te bałwanki, jeśli je pokonywaliście.
No, bo to w zależności w jakim, w jakim, wiecie, poziomie gry, tak?
No, to też w sumie.
Dobra, to idę posegregować itemy.
<laughs>
No i widzimy się w następnych odcinkach z Terrarii, bądź Slime Don't Starve'a, bo za niedługo.
No to pa, pa. Zapraszamy na Discord i
No i na Discord, jak Paulina mówi, zapraszamy.
no,
<laughs>
zapraszamy.
To cześć i papa.
Pa.
Chodź tu, Paulina, chodź. O, teraz papa.
Potwierdzam. I kotki.